Witajcie dowódcy. W dzisiejszym odcinku wracamy do minigry i tym razem nic wybuchowego się nie wydarzy, bo wszystkie skrzynki już zebraliśmy. Teraz po prostu farmimy prezenty i patrzymy, co jeszcze uda nam się wycisnąć z naszego eventu. Ale w międzyczasie pogadamy o czymś bardzo ciekawym. Wargaming wrzucił ostatnio posta, w którym pokazał, że będzie można odebrać ósmy tier za zero kredytów i zero exp. Brzmi jak totalny przełom i pytanie brzmi: czy Blitz idzie w stronę dużego WoTA? Czy zamierzają rozdawać całe linie czołgów za darmo? Czy to początek ogromnej rewolucji w ekonomii gry? Pospekulujemy, przegadamy plotki, a na końcu odcinka wszystko wyjaśnię, co to naprawdę oznacza i dlaczego nie będzie tak pięknie, jak niektórzy myślą. Zaczynajmy. Często wiele widzów pyta mnie, w jaki sposób mogą wesprzeć mój kanał bez wydawania realnych pieniędzy. Pojawia się taka okazja. Jedyne, co musisz zrobić, to pobrać grę z mojego linku. Link masz w opisie i w przypiętym komentarzu. Pobierasz gierkę i to wszystko. W ten sposób wspierasz mój kanał i moją działalność, bez wydawania realnych pieniędzy. Więc osoba zainteresowana odsyłam do opisu i do komentarza. Z góry dziękuję i zapraszam na materiał. Sytuacja wygląda w ten sposób, że mamy zebrane wszystkie skrzynie i teraz cały czas codziennie odnawia nam się paliwo. To jest czas, żeby wykorzystać to po prostu na farmienie skrzynek. Każda skrzynka to są gwarantowane kredyty. Dlatego teraz jest taki plan, po prostu zbieramy prezenty i wykorzystujemy paliwo maksymalnie jak tylko możemy. Uroczy piesek wskakuje w pole widzenia, radośnie merdając ogonem. Podążasz za nim? Jasne, że tak. Zaprowadzi cię do obozu żołnierzy z wielkimi dziełami. Na szczęście świętują i witają cię herbatą, piernikami i dodatkowym paliwem. Smacznego! Plus siedem paliwa. Pójdziemy teraz może w dół. Tu jest więcej skrzynek. No i teraz tak. Tutaj na ekranie pokazuję Wam, jakiego posta ostatnio dodał Wargaming. Wszyscy gracze, praktycznie wszyscy, spekulowali, że będzie to ruch w stronę dużego WoTA, który rozdaje linię zupełnie za darmo. Tak to wygląda, prawda? I to byłoby logiczne myślenie. Twoja ekipa zauważyła bałwana i lampiony. Przyjrzyj się temu miejscu bliżej. Spotkałeś swoich sojuszników przy bałwanie, nakarmili twoją załogę i uzupełnili zapasy. Również pomogli z paliwem. Kolejny raz plus siedem paliwka. No i tak, Wargaming dodawał ten post, gracze o tym gadali, cały czas było o tym głośno, spekulacji nie było końca. Starsza pani puka do twojego zbiornika i prosi, żebyś podniósł jej kilka ciężkich toreb. Może są pełne prezentów? Czy pomagasz? Niosąc torby, zaglądasz do środka. Girlanda, słoiki dżemu i świąteczne dodatki do zbiornika. Starsza pani chichocze, a ty zostawiasz torby w stodole. Podziękuję ci paliwem, po raz kolejny paliwko na plus.
Lecimy po kolejne wydarzenia i prezenty. Według mnie wprowadzenie darmowych drzewek w Blitzie to byłby tragiczny pomysł. Nie ukrywajmy tego, że w dużym wocie może dla twórców gry to jest dobre, bo dużo graczy wróciło do gry, dużo nowych graczy odbiera czołgi, ale nie ukrywajmy tego, że poziom na randomach w dużym wocie bardzo spadł i lepsi gracze bardzo na to narzekają. U nas poziom na randomach już nie jest na wysokim poziomie, a jeśli jeszcze gracze dostaliby darmowe drzewko, to poziom by spadł jeszcze bardziej w dół i to byłby po prostu drastyczny poziom. Dlatego przez ten okres miałem nadzieję, że to nie będzie darmowe drzewko. Ale czym dłużej to trwało, tym coraz bardziej wątpiłem w to, że Wargaming może wprowadzić coś innego. No bo jednak według mnie to jest im na rękę. Drzewko za darmo. Graczom nie, szczególnie tym lepszym, ale dla twórcy gry według mnie to jednak jest dobry ruch. No i tak czekałem, gadałem z różnymi osobami. Jedni mówili, że na pewno to nie będzie drzewko, inni, że na pewno będzie to drzewko. No i co się okazało finalnie? Dzisiaj w grze otrzymaliśmy informację, że dostajemy prezenty na konto. Jakiś tam awatar, jakieś tam chyba tło, jedną skarpetę na streama, więc warto to zebrać. No i również atest. Atest, który pozwala na zbadanie ósmego tieru zupełnie za darmo, nie wydając ani grama expa. Więc finalnie nic złego się nie stanie, bo i tak ósmy tier za friko to jeszcze nie jest takie wielkie zło. Całe drzewko, cała linia byłaby dużo gorsza. Więc finalnie można powiedzieć, że wyszło na plus. Gracze zyskają, nie będzie trzeba farmić całego drzewka, tylko ósemka na przykład już odchodzi. Jak ktoś bada sobie nową linię, to jest fajna opcja. Na przykład ja tak mam. Ale było ryzyko, że to będzie całe drzewko, a to byłaby katastrofa. No i teraz to też nie jest tak, że to jest po prostu sytuacja win-win. Bo to może być też coś, coś takiego, że Wargaming bada grunt w Blitzie. Sprawdzają reakcję graczy, żeby nie dać od razu drzewka na starcie i posypie się na nich hejt, tak jak w dużym wocie, tylko tak stopniowo. Tutaj dadzą ósemkę za friko, zobaczą, jak społeczność zareaguje. Jeśli będzie dobry odzew, to być może kiedyś jednak to całe drzewko rozdadzą. Dlatego tutaj trzeba być ostrożnym, bo to się jeszcze może wydarzyć. Ja osobiście tego nie chcę, ale patrząc realnie, jest taka możliwość. To nie jest coś, co może się nie wydarzyć.
Super, Wargaming mi ukradł paliwo. Minus dwadzieścia, mimo że zakręciłem jeszcze dwa dodatkowe razy. No i na dzisiaj to wszystko, jeśli chodzi o nagrody. Mamy osiemdziesiąt złota, sześćset tysięcy kredek, więc sporo. Jedna z wyższych wartości podczas tego eventu. No i oczywiście dodatki, te certyfikaty to jest złoto. Bardzo, bardzo niedoceniane. Odbieramy. No i co? Zalogujcie się do gry, odbierzcie nagrodę. Macie ósmy tier zupełnie za darmo, z którego drzewka tylko chcecie. Dajcie znać, co o tym pomyśle sądzicie. Według mnie na plus, tylko żeby to nie poszło w skrajną stronę całego drzewka zupełnie z Afryka. Bo już teraz jest mnóstwo awków na randomach, ustawionych bitew i graczy, którzy totalnie nie ogarniają gry na wysokim poziomie. Na wysokim, czyli na dziesiątym. Dzięki za oglądanie, zostaw łapkę w górę, subskrypcję, zachęcam do wsparcia kanału. Siemaneczko.